Cześć, witam wszystkich. Chciałbym zaprezentować nowy sposób ogrzewania namiotu w chłodne zasiadki karpiowe. A zatem zwykły namiot karpiowy, oczywiście z narzutą. Zerkniemy na temperaturę na zewnątrz. Nie wiem, czy będzie to widoczne. Widać. Mamy jedenaście stopni na zewnątrz. Wejdźmy teraz do środka. Jesteśmy już w środku. To jest piecyk z przyczepy kempingowej Karabert tysiąc osiemset S B Trumatic. Jest to piecyk wyposażony w zabezpieczenie antygazowe, czyli w momencie, kiedy zgaśnie płomień, momentalnie automatycznie piecyk jest zabezpieczany i odcinany dopływ gazu. Dodatkowo dorobiłem wiernik taki, tak jak tutaj widać, żeby było widać elegancko cały płomień w nocy i spokojnie spać. Zaraz zaprezentuję, jak on działa i z czym jest lepszy od zwykłych promienników gazowych. Wyłączymy piecyk. Jak widać, zgasł. Piecyk odpalany jest zwykłą, prostą metodą. W ten oto sposób. Wciskamy gaz. Iskra odpala. Piecyk ten ma pełną regulację temperatury, czyli powolutku można stopniowo zwiększać, zmniejszać temperaturę. Pokażę może jeszcze wszystkim z bliska, jak to wygląda. Żadnych skomplikowanych rzeczy w tym piecyku nie ma, nie znajduje się. Jest to zwykły, najprostszy model, zwykły zawór, tak jak w zwykłych promiennikach. Dodatkowo wyposażony, bo nie wszystkie promienniki mają to zabezpieczenie z dmuchnięcia płomienia. Iskrownik jest, można powiedzieć, taki jak w zwykłej zapalniczce, czyli tutaj też nie mamy do czego się doczepić, nie ma się co popsuć, bo wygląda to praktycznie w ten sposób. Jeszcze raz go wyłączyłem. Zwykła iskra odpala. Teraz mamy poziom minimum. Zwiększamy płomień, widać to nawet elegancko zmniejszamy, zwiększamy. Z czym ten piecyk jest lepszy od promienników?
Już mówię. Zwykły promiennik ma to do siebie, że zabiera nam tlen. Namiotu nie możemy zamknąć szczelnie, żeby się nie udusić, ponieważ zabiera tlen i oddaje spaliny, praktycznie czad, i siedzimy całą zasiadkę w niekomfortowych warunkach. Tutaj jest coś takiego zrobione przeze mnie samemu. Tą oto rurą zasysa powietrze z zewnątrz, czyli nie wypala nam tlenu w namiocie. Drugą rurą wychodzą spaliny, czyli mamy tak zwany komin. I to by było tak pokrótce. Zerknijmy i jaka jest jeszcze temperatura w środku. Bo wzięliśmy ze sobą termometr. Nad piecykiem jest trzydzieści dwa stopnie. Powieśmy termometr w zupełnie innym końcu. On na pewno za jakiś czas troszkę spadnie. Ale tak czy siak temperaturka jest naprawdę rewelacyjna. Mogę dodać, że w lutym spałem nad wodą, też w namiocie, gdzie było minus dwa stopnie Celsjusza. Rano pobudka była dziwna, bo lodowisko było nad wodą. W namiocie miałem dwadzieścia pięć stopni przy minimalnym ustawieniu pokrętła ciepła. To by było na tyle. Zachęcam do korzystania z tego typu piecyków. Jak najdalej trzymać się od promienników. I żegnam Was. Na razie.